Cześć wszystkim, dzisiaj na temat najciekawszych transferów Barcelony, kto przyszedł do Barcelony, no właśnie też kwestia Roberta Lewandowskiego, no ale to jeszcze nie zostało oficjalnie potwierdzone. Zrobimy sobie takie podsumowanie tego okienka transferowego, czyli letnie okienko transferowe Anno Domino dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, Barcelona nie była jakaś mocno e, praktycznie ekspansywna podczas tego okienka transferowego. Pewnie sporo pieniędzy też e, tutaj trzymają na zakup Roberta Lewandowskiego. Nie wiadomo ostatecznie, ile będzie trzeba włożyć za tego zawodnika pieniędzy. Spekuluje się, że to może być kwota czterdzieści, pięćdziesiąt, a nawet sześćdziesiąt milionów euro. No wydaje się, że no tam były pewnie z dwie albo trzy propozycje oficjalne Barcelony. Bayern Monachium jest nieugięty, ale no sprzedadzą go na pewno, tylko na pewno będą chcieli tutaj podbić jeszcze stawkę za Roberta. No właśnie, ale mamy pierwszego zawodnika, który trafił do Barcelony. Mamy tutaj transfer market, Franck Kessie, zawodnik, który przychodzi do Barcelony, przychodzi on z Milanu. Ja muszę powiedzieć, że nie do końca tak naprawdę tutaj jestem zwolennikiem tego transferu. Moim zdaniem Franck Kessie nie prezentuje takiego wysokiego poziomu, żeby mógł występować, mógł grać w Barcelonie, ale może się mylę, zobaczymy po prostu, jak on zaprezentuje się w nowej drużynie w sezonie. Natomiast Franck Kessie jest to zawodnik, który przychodzi do Barcelony za darmo, więc na pewno tutaj Barcelona korzysta na tym, tak, no, że nie musi praktycznie płacić za tego zawodnika. Tak powiedziałem, wcześniej występował w Milanie, teraz ma dwadzieścia pięć lat. No zobaczymy tutaj, jak będzie wyglądała sytuacja tego zawodnika, tego piłkarza. Dobra, potem mamy kolejnego piłkarza, który trafia do Barcelony. To jest Andreas Christensen, zawodnik, który przyszedł z Chelsea Londyn też bez odstępnego. E, tak, e, występował właśnie wcześniej w Chelsea, ma dwadzieścia sześć lat. No tak mówiłem, tu już na jednym z filmików wszyscy uciekają z tej Chelsea, albo idą na wypożyczenia, albo zmieniają kluby, tak, e, nie wiem, obawiają się chyba, bo tam zmienił się właściciel, jeśli chodzi o Chelsea Londyn, wiadomo, tam Roman Abramowicz, e, to jest Rosja, tak, wiadomo, że tutaj Rosja zaatakowała Ukrainę i tam oligarchowie e, mają sankcje nałożone i tak dalej. Wydaje mi się, że tam po prostu musiało być spore cięcia, jeśli chodzi o wynagrodzenia, tak, e, że po prostu piłkarze uciekają. Lukaku wrócił do Interu, znaczy poszedł na wypożyczenie, e, sporo praktycznie zawodników tam pouciekało, e, porozchodziło się. Dobra, kolejnym zawodnikiem, jeśli chodzi o, jeśli chodzi tutaj, a jeszcze warto powiedzieć o tym, że Andreas Christensen jest to środkowy obrońca, a więc jest to wzmocnienie, jeśli chodzi o defensywę. Na pewno ciekawa sprawa, że właśnie jeżeli przyjdzie Robert Lewandowski, a wszystko na to wskazuje, tak? Czyli to nie są takie wzmocnienia, tylko że sam przyjdzie Robert Lewandowski i Barcelona żadnych transferów nie dokonuje, ale też są wzmocnienia, jeśli chodzi o przód i jeśli chodzi o tył.
Dobra. Potem mamy Francisco Trincao. Trincao, który ma dwadzieścia dwa lata. Jest to zawodnik, który powraca tak naprawdę, jeśli chodzi o Barcelonę. Zawodnik, który wraca z wypożyczenia, jeśli chodzi o tutaj Barcelonę. No, sporo tych zawodników też wraca, jeśli chodzi o Barcelonę z wypożyczenia. Trincao przychodzi z Wolverhampton, tak, z Wolverhampton. Okej, kolejnym zawodnikiem, jeśli chodzi o Barcelonę, e, jeśli chodzi praktycznie o tutaj skład e, piłkarzy, to jest Miralem Pjanic. Miralem Pjanic, który według Transfermarkt wyceniany jest na kwotę dziewięć i pół miliona euro. To bardzo mało, tak? Zawodnik, który ma trzydzieści dwa lata. E, to zobaczmy sobie, no ile Robert Lewandowski, o, Robert, Robert Lewandowski jest od niego starszy bodajże o rok czy o dwa lata, tak? E, no to jaka przepaść praktycznie pomiędzy Pjanicem a Robertem Lewandowskim. No wiadomo, to nie jest ten sam poziom, tak? No ale tutaj Pjanic według Transfermarkt jest wyceniany na kwotę dziewięć i pół miliona euro. Zawodnik, który wraca z wypożyczenia, wraca on praktycznie z Besiktasu, tak? Więc tam po prostu grał ostatnio, tam występował. Wcześniej wiadomo, że występował w Juventusie Turyn. No moim zdaniem kompletnie nieudana przygoda, jeśli chodzi o Pjanicza w Barcelonie. Kompletna praktycznie tam to jest tragedia. Ale wiadomo, że tam było to okienko transferowe, jak on przychodził do Barcelony, tam była praktycznie transakcja wiązana. Jeden piłkarz odchodził z Barcelony do Juventusu, a właśnie tutaj Pjanic przychodził z Juventusu do Barcelony. Ale <laughs> jeżeli chciał po prostu wpisać sobie w C V-kę, tak, że występował w Barcelonie, to fajnie, tak? Natomiast pod kątem swojej kariery to po prostu raczej nie udało się. Zresztą ja od samego początku wiedziałem, że to się nie sprawdzi, tak? To się po prostu nie sprawdzi w przypadku, e, w przypadku praktycznie Barcelony. Nie wiem, czy Pjanic nie lepiej by zrobił wtedy, gdyby został dalej w Juventusie, tak? Że po prostu lepiej by się prezentował. No ale okej. Dobra, kolejnym zawodnikiem, jeśli chodzi o Barcelonę, to jest Inaki Pena. Zawodnik, który wyceniany jest, jeśli chodzi o transfer market na kwotę cztery miliony dwieście tysięcy euro. Młody, dwadzieścia trzy lata, bramkarz, e, tak, bramkarz. E, bramkarz, który praktycznie powraca tutaj z wypożyczenia, więc Xavi tutaj ściąga tych wszystkich zawodników, którzy tam po prostu byli w innych klubach, wzmacnia tutaj Barcelonę. No nigdy nie wiadomo, tak, bramkarz zawsze się może po prostu przy-, przydać, wypadnie jakiś bramkarz, jeśli chodzi o problemy zdrowotne, nie daj Boże, jak teraz będzie znowu po prostu jakaś wielka fala koronawirusa, niektórzy mówią, że jesienią znowu może być podobna sytuacja. No cały czas jest pandemia, tak, ale no kto wie po prostu, jak będzie wyglądała sytuacja, więc tutaj rzeczywiście Pena wraca, Pena praktycznie wraca, skończyło mu się wypożyczenie trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na pewno wiele osób będzie zastanawiało się, na gdzie ten Pena wcześniej występował, w Galatasaray.
W Galatasaray praktycznie wcześniej występował. No, e, zobaczymy po prostu, jak on tutaj się zaprezentuje. Potem mamy Alex Collado, Collado, który według Transfermarkt jest warty cztery miliony euro. Zawodnik, który jest ofensywnym pomocnikiem. E, to jest też zawodnik, który wraca z wypożyczenia. E, Collado jest to zawodnik, który wcześniej występował w Granadzie, e, a także skończyło mu się tutaj wypożyczenie trzydziestego czerwca tego roku. E, dobra, kolejnym piłkarzem jest tutaj Ray, Rey Manaj, zawodnik, który według Transfermarkt wyceniany jest na kwotę półtorej miliona euro. To bardzo mało jak na zawodnika, który po prostu występuje w Barcelonie. Bardzo, ale to bardzo mało. dziewięćdziesiąty siódmy rocznik, dwadzieścia pięć lat, środkowy napastnik. No, to też jest ciekawe, bo moim zdaniem to by się wpisywało w pewną narrację dotyczącą transferu Roberta Lewandowskiego, tak? Wiadomo, że Robert Lewandowski grałby pierwsze, będzie grał praktycznie pierwsze skrzypce, jeśli chodzi o Barcelonę, ale też Barcelona musi mieć napastnika, no nie chcę powiedzieć brzydko, tak zapchać dziurę, ale takiego napastnika, kiedy rzeczywiście, który mógłby wystąpić tak w niektórych meczach w sezonie, mógłby zastąpić Roberta Lewandowskiego, czy na przykład jak Robert Lewandowski by został ściągnięty w siedemdziesiątej minucie, żeby dograć praktycznie dwadzieścia minut. Nie każdy napastnik dzisiaj chciałby przyjść do klubu czy występować razem z Robertem Lewandowskim, bo wiadomo, chcą grać praktycznie pierwsze skrzypce, chyba że Xavi rzeczywiście stwierdził, że Rey Manaj to jest taki typ po prostu zawodnika, tak? Że on po prostu będzie zgadzał się ze swoją praktycznie rolą drugiego napastnika, a nawet tam trzeciego czy czwartego praktycznie, jeśli chodzi o Barcelonę, w sensie takim, no bo też mogą być pomocnicy o charakterze napastników, że tak będzie grzał ławkę i tylko czasami praktycznie wejdzie w sezonie. Była podobna sytuacja ze Sandro Wagnerem, jeśli chodzi o Bayern Monachium. On też się po prostu godził na taką sytuację, wiedział, że po prostu Robert Lewandowski gra pierwsze skrzypce. No to byłaby dobra, to byłoby przemyślane, to była dobra decyzja moim zdaniem, jeśli chodzi o Xaviego. Także nam się może wydawać tak, że Rey Manaj półtorej miliona euro, człowieku, no przecież niektórzy piłkarze w Ekstraklasie są po prostu więcej warci. Natomiast no rzeczywiście, jeżeli po prostu jest to taki zawodnik, który będzie się godził na tą rolę, tak, to, to, no to po prostu dobrze tutaj Xavi to po prostu wszystko rozgrywa. Natomiast jeśli chodzi o, o Rey Manaja, to Rey Manaj wraca ze Spezii, Spezia Calcio. No, muszę powiedzieć, że to było po prostu dobre wypożyczenie, tak? Jeśli chodzi o Serię A, Spezia Calcio, to jest zawodnik, który ma dwadzieścia pięć lat. Także dosyć to wszystko logicznie wygląda, jeśli chodzi o budowanie tutaj tej drużyny przez Xaviego. Fajnie wygląda faktycznie ten projekt. Wydaje mi się, że Robert Lewandowski po prostu oczywiście tutaj przyjdzie tak na ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ale ja nie wiem, czy czasem po prostu Xavi nie zdetonuje jeszcze jednej bomby transferowej, bo to są po prostu, większość tych piłkarzy to są albo po prostu powracają z, z wypożyczeń albo transfery na bardzo niewielkie sumy pieniędzy. Wiadomo, Barcelona miała po prostu problemy finansowe, ale też tam sprzedawali też te, sprzedali teraz część praw telewizyjnych e, i uzyskali praktycznie potężne pieniądze. Zresztą wiadomo, Barcelona nigdy nie zbankrutuje, tylko kwestia jakby przesunięcia tych środków, zawsze te pieniądze się znajdą. Mają przyjacieli, przyjacieli przecież w krajach arabskich, bardzo bogatych przyjacieli. Natomiast wydaje mi się, że albo to jest po prostu jeszcze jeden duży transfer, o którym nikt nie wie, zostanie dokonany, jeśli chodzi o Barcelonę, albo po prostu szykują potężne pieniądze na następne okienko transferowe, a w tym okienku może się liczą po prostu, że Bayern będzie podbijał tą stawkę, nie będzie to nawet pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt milionów, a nawet siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt milionów, tak? No zobaczymy. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie. Trzymajcie się, cześć!